Ograłeś tą drugą panią, Janusz?
Tak.
Dzisiejsze wydarzenie jest organizowane w miesiącu, kiedy obchodzimy Dzień Matki. Matka żywicielka, matka opiekunka ogniska domowego. Należy jej się poświęcić troszkę więcej czasu, aniżeli normalnie poświęcamy na co dzień każdej jednej kobiecie. Chcemy uczcić to, że po prostu dzięki matce my jesteśmy, żyjemy i funkcjonujemy. Matka nam daje tą ostoję, że po prostu jest to nasze ciepło ognisko domowe. Bez matki trudno jest y, scalić całe to, y, całą rodzinę. Praktycznie y, my jako matki również chciałybyśmy żyć jak najdłużej, żyć po prostu, żeby wychować y, dzieci, doczekać się wnucząt i być po prostu szczęśliwym. Nasza sytuacja jest troszeczkę inna. W pewnym momencie na drodze spotkaliśmy przygodę. Przygodę z chorobą onkologiczną. Często jest tak, że panie w młodym wieku muszą opuścić nas. My staramy się, żeby żyć jak najdłużej, w pełni sprawne, radość, radosne. Nasz czas liczy się po operacji. Dostaliśmy to szczęście i tą nadzieję, że po prostu będziemy mogły żyć i cenić życie, cenić każdy jeden dzień. A to jest najważniejsze w życiu każdego jednego człowieka, a tym bardziej w życiu matki.
Niech im gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej.
W dniu dzisiejszym, rozpoczynając cykl z okazji Dnia Matki, organizujemy pokaz mody pod hasłem Mamo, bądź piękna. Będą stroje przygotowane przez butik Magdy Dul. Będziemy miały dwie kreacje, w których będziemy się pokazywały. Kreacje są tak dobrane, żeby do naszej figury były Odpowiednio dobrane. My mamy swoje wady, które po prostu musimy zatuszować i żeby poprawić swój stan zdrowia, to są tak właśnie dobrane, żeby nie widać naszych ułomności.
Widzimy też bardzo ładną bluzkę, która wypełnia nam dekolt. To lubimy, żeby te dekolty dobrze wyglądały. Jeżeli panie nie lubią odkrytych ramion, ponieważ bluzka jest z odkrytym ramieniem, zarzucamy sobie coś lekkiego. Chciałam zwrócić uwagę na ten, to wdzianko, które tutaj pani ma na sobie, ponieważ ono współgra z bluzką, którą mamy pod spodem. Proszę Państwa, moja propozycja na uroczystości rodzinne. Dla pań, które nie przepadają za sukienkami, tudzież lubią po prostu spodnie, proponujemy cygaretkę. Cygaretka, czyli spodnie kończące się przed kostką. Tutaj zestawione bardzo fajnie przez Wandę z, ze szpilkami, kolorystycznie nawiązującą do, do, do tych cygaretek, wyciągającą sylwetkę, wydłużającą nogi. Do tego zaproponowałyśmy taką fikuśną dosyć tunikę, ale ta tunika pięknie ożywia, ona bardzo ładnie przyozdabia, a przy tym y, proszę zwrócić uwagę, te rękawy, które przykryją nam ramiona, a przy tym lekka tkanina dodaje nam lekkości.
Stowarzyszenie Koszaliński Klub Amazonka powstał w dziewięćdziesiątym piątym roku. W tym roku obchodzimy już dwudziestą czwartą rocznicę naszej działalności. W przyszłym roku będziemy obchodzili już dwadzieścia pięć lat działalności. Działamy na terenie miasta Koszalina. W tej chwili zrzeszamy ponad dwieście czterdzieści pań z terenu miasta Koszalina. Jest to ułamkowy procent kobiet, które są po leczeniu onkologicznym. W ubiegłym miesiącu w, w kontakcie z sołectwem żeśmy weszły w kontakt i otrzymałyśmy wspaniały dar serca, poduszki serca, które pomagają tym osobom tuż po zabiegu onkologicznym, po prostu w usprawnieniu ich w tym największym okresie, wtedy kiedy są po operacji, żeby mogły sobie ułatwić życie. Po prostu one są takie poduszki zamiast trójkąta, można z nimi robić wszystko i chodzić swobodnie po mieszkaniu, żeby się nie krępować.
Tak bym chciała damą być, ach damą być, ach damą być i na wyspach bananowych dyrdy mało śnić. Ho, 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 ho. Nie mam serca do czekania, do Do zbierania, nie mnie, nie zrozumie pan. To nie mój styl z musztardówki pić i z panem na wiarę żyć. Wolałabym na stokrotkach spać i trenować nowe miny i przed lustrem stać. Tak bym chciała w domu być, ach w domu być, ach w domu być i na wyspach bananowych bananówkę pić. Ho, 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 ho. Nie mam serca do pilności, do piękności, do świętości, to zbyt obłąkany stan.